Uch, jak ja cierpię tej szkoły. Weź, nie przesadzaj. To będzie cierpię. Wszyscy mnie przesyłają, wszyscy mówią, że jestem głupia i w ogóle. E tam. Trochę za bardzo przesadzam. Ta. Ej, ludzie, patrzcie na mnie. Ej, patrzcie, to ta, którą przez nią przegraliśmy zawody, a ona nie umie biegać. Hehehe. A co? Myślisz, że jesteś taka fajna i że każdy cię lubi? No na pewno więcej osób mnie lubi niż ciebie. Ale ty jesteś głupia. Sama jesteś, a w ogóle ty mózgu nie masz. Weź, Ania, się ogarnij w końcu, bo ty też nie umiesz biegać za dobrze. Ale na pewno lepiej biegam niż ona. Ja, od razu. Bartek, chodź tu na chwilę. Już idę. Przepraszam, ludzie, jestem ważniejszy niż wy. Powiedz mu, że jestem lepsza niż Emila. Na pewno jestem lepszy niż ty. A Emila w ogóle taka dziwna jest. Hehehe. I co, zatkało kakao? Kakao nie zatyka, bo nie ma patyka. Idziemy bawić się w trupa? No jasne. A gdzie jest Rafał? I Kuba i wasza reszta? Tutaj. Gramy w trupa.